Padło imię Siergiej i pomawianie, że jest rosyjskim szpiegiem. Natomiast ostatnio nagraliście, chłopaki, że Mateusz reklamował jakiegoś bookmachera i o dziwo jest chyba duże prawdopodobieństwo, że ten nielegalny bookmacher bez papierów.
Jest rosyjski, tak, to jest rosyjski bookmacher.
To jest rosyjska firma, która nie ma koncesji w Polsce.
Reklamuje.
To jak to jest, że wspieracie, tutaj atakujecie jakoś pomówieniami Nitrozyniaka, a sami wspieracie rosyjską firmę i nielegalnego bookmachera, mimo że macie podpisaną umowę z Fejmem, który ma sponsora i macie zakaz konkurencji, że nie możecie innych w ogóle bookmacherów.
A czemu ty do mnie mówisz w liczbie mnogiej?
Właśnie też się zastanawiam.
Ja w ogóle nie znam sprawy. Czemu do mnie mówisz w liczbie mnogiej?
To jest w takim razie pytanie do Mateusza.
Ale ja ci odpowiem. A ja ci powiem, nie chcę mi się o tym gadać.
A ja tylko powiem w międzyczasie, że dostałem właśnie SMS-a, że dostanę 100 zł blikiem, jak zrobię daba, więc pieniądze.
Poszło, poszło.
<laughs> Tak jest.
Ej, a w ogóle to wiecie co? Ja bym chciał zaprosić trochę więcej ochrony na scenę, bo nigdy nie było podwójnego face to face'a. I byśmy zrobili face to face państwa Murańskich z Arkiem i z Szalonym Reporterem. Zapraszam. Słuchajcie, wielkie brawa!
Ponad 260 tysięcy ludzi na kanale Fame ogląda tego face to face'a teraz. Zapraszamy do kupowania pay-per-view na Fame MMA TV na walkę, która odbędzie się 26 sierpnia.
Tomku, Tomku, chodź.
Kupujcie bilety i pay-per-view na famemma.tv.
Słuchajcie, i teraz zamiana.
Znaczy myślę, że zamiana nie jest potrzebna, no bo szalony reporter nie będzie walczył z Mateuszem, tylko Arek.
Znaczy Arek, ale Arek tak. No to Arek tylko.
A, tylko właśnie face to face Arka z Jackiem.
Teraz zrobimy Arka i pana Jacka. Tomek, już ty nie musisz być, tak się nie bijesz z Mateuszem. Słuchajcie, naprawdę tu są takie emocje, że atmosferę można... Jest naprawdę gęsto.
26 sierpnia w Atlas Arenie w Łodzi odbędzie się walka Arkadiusza Tańculi i Mateusza Murańskiego i jest opcja, by doszło też do walki z Jackiem Murańskim, jeżeli Jarek poradzi sobie z Mateuszem.
Tak, i to będzie zwieńczenie, no, zwieńczenie jednego z, no, chyba z największych konfliktów w polskim internecie.
Już ci mówię, że nie poradzi. Z całym szacunkiem, chłopaki, ale ja na ten parszywy, obrzydliwy ryj patrzeć nie będę, sorry.
Ostatnie bilety i pay-per-view na famemma.tv.